Suzuki Clean Ocean to akcja pro bono, czyli akcja społeczna, która skierowana jest do wszystkich. Akcja, która ma nam uzmysłowić, jak niebezpieczny dla nas jest problem śmieci, a przede wszystkim mikroplastiku, który jest wszędzie dookoła nas. Ten mikroplastik pochodzi na przykład z kosmetyków, z proszków do prania, ale również ze zużytych opon. Całość tych odpadów trafia do najważniejszego krwiobiegu Ziemi, czyli wód gruntowych, później do rzek. A później finalnie my to wszystko pijemy. A oczywiście jest to groźne dla naszego zdrowia, więc celem akcji Suzuki Clean Ocean jest oczyszczenie naszego środowiska.
We worku dużo śmieci, właśnie dużo zbieraliśmy.
Mamy tam papierki, puszki.
Czy oni?
Mikroplastik na całym świecie poprzez pokarm dostaje się do organizmów ludzi i zwierząt, dlatego jest tak bardzo niebezpieczny.
Bardzo się ogólnie cieszymy, że mogłyśmy wziąć udział w tej akcji i było bardzo fajnie. Moim zdaniem było bardzo fajnie.
Moim też.
Tak.
Z trzy worki całe.
Tego typu działania, jak nasze akcje sprzątania świata, sprzątania nad jeziorami, wpisują się w akcję, którą propaguje firma Suzuki i jak najbardziej chętnie uczestniczymy w tego typu przedsięwzięciach.
To jest efekt ciężkiej, kilkugodzinnej pracy wolontariuszy, uczniów i kadry nauczycielskiej szkoły nr 18 imienia Bohaterów Westerplatte z Grudziądza. Kilkaset kilogramów śmieci zebranych z nad brzegów jeziora Tarpno. To w jakiś sposób pokazuje, ile śmieci jest dookoła nas. Na Oceanie Spokojnym czy na Oceanie Indyjskim pływające śmieci tworzą kolejny, w cudzysłowie, kontynent, który ma powierzchnię 1/3 Europy. To pokazuje, jakim problemem są śmieci.
I zbieraliśmy dzisiaj ogólnie śmieci. Ja uzbierałem półtora worka śmieci. Potem przyjechali strażacy i bardzo fajnie jest.
Jesteśmy zadowoleni, że możemy pomóc.
Nie chcemy żyć w zaśmieconym świecie.
Wszyscy jesteśmy zadowoleni.